Przygody w muffinkowo zaczynamy! Hej słodziaki, a dzisiaj kolejny piątkowy odcinek.
Milka Secret Box, ale która seria?
No chyba najnowsza, no a która, no myślisz?
Najnowsza? A może to już jest czwarta seria?
Ty.
Eee, Kitek, powiem ci, że już jest dzień! Już jest dzień!
Mufinka, Mufinka, no właśnie chciałem ci coś powiedzieć, że ty jak sobie spałaś,
Myślisz, że jesteśmy tu bezpieczni? Jejciu, ale ja wyglądam w tej zbroi okropnie.
obraziłem się.
Czemu?
Bo ja ci coś mówiłem, a ty mnie olałaś.
A przepraszam, no bo ja się skupiłam, bo, bo tej zbroi mi się w ogóle nie podoba.
No, no i posta posta postanowiłem, że pójdę sobie, tak?
Mhm. Gdzie?
I sprawdzę dalej, czy już na pewno wszystkie hagi, łagi pokonaliśmy. I się okazało, że to nie.
Ale Kitek, ale nie zostawiaj mnie tu. A, ty już byłeś?
Ale nie, ja byłem już, tak, byłem już.
Kiedy? Przecież ja, przecież ja tu byłam cały czas.
Jak spałaś? No ale jak spałaś, to ja stwierdziłem, że sobie pójdę i się okazało, że jeszcze trzy były takie...
Tu... Mm.
Ale tak, udało się wszystkie zniszczyć.
Trzy? Ale przecież nie szliśmy trzy.
No ale jeszcze było, okazało się, że sześć, tak?
A, myślałam, że trzy były.
Ja też myślałem, że trzy, tak więc... Ech.
Ojeju.
Dobra, chodź Mufinka, wychodzimy stędy i idziemy sprawdzić tego ogromnego...
No już.
Gdzie ty jesteś? Halo?
Próbuję zejść.
Zgubiłem cię.
Schodzę!
No to wchodź, a nie wchodź. Nic nie ma.
Hmm, wiecie, za dnia to wygląda trochę mniej przerażająco.
O. No, tak powiem ci, że z dnia to tak, tak spokojnie.
No, taka kawiarenka, no nie?
A wiesz co jest najgorsze? Nie wiem, czy, ja, czy ty zauważyłaś, że moje dwa pieski zostały pochowane.
No. Co? Gdzie?
Nie ma ich już.
Czemu?
No przecież hagi wagi, one nam pomogły. Ja widziałem, że one pokonały ze mną tyle tych hagi wagi, że to się normalnie...
Mm. Kitek, uważaj.
Co?
Uważaj, coś fioletowego tam łazi.
Gdzie?
Tu.
A to szkielet jest.
Okej. O, to chodź, płyniemy, tak? Rozumiem.
A nie, to tutaj jest. To jest hagi wagi był! Może jakiś...
A nie to była ta taka druga?
To był ostatni po prostu jeden został.
Please?
Może się zdenerwował. Ej, dobra, ja na drzewo wejdę.
Poczekaj, Kitek, czyli my idziemy teraz tego Milkiego Secret Boxa.
Idziemy sprawdzić tego ogromnego Milky Secret Boxa. Tak, wiesz gdzie to jest, czy nie?
Mm, musisz mi prowadzić, tylko ja pływam.
Jestem nad tobą. I myk!
Ja komple... Ej, no przestań na mnie chlapać. Co ty? Kitek, pogrzało cię?
Przyciągnąłem cię wędką.
Zostaw tą wędkę i dorośnij.
No, no ja się staram dorosnąć, ale nie umiem.
No właśnie nie idę ci.
Wiesz, że ktoś mi w komentarzu napisał, że ja jestem niemiły?
No, bo ty jesteś niemiły i też przyznam, że jesteś niemiły.
Widzisz, ja cię przyciągam, żebyś szybciej... Moja łódka znalazła się!
O, to spoko, bo już troszeczkę zmokłam.
Ale teraz już nie jest potrzebna.
Ale weź na później, przyda się, serio. Serio, weź ją na później.
Kiedy?
No jak my z Milky Boxa wypłyniemy?
Nie, no to jest... Ale jak Milky Box jest na...
Idziemy do Giga Milky Secret Boxa!
Największego Milky Secret Boxa.
Największego ever! Ja na moim kanale robiłam mini wersję.
E, chodź. Właśnie, wiesz o tym, co, się, co, co my teraz obiecaliśmy. Skoro tam jest wielki Milky Secret Box, to może, może krowy nas i świnie źle zrozumiały.
No? W sensie?
Może chodziło o to, że one sobie wybudowały same to wszystko. Bo mieliśmy je wydostać, pamiętasz? Była taka umowa, a...
No tak. Mieliśmy je uwolnić, ale mieliśmy je uwolnić z tej jaskini Milky Secret Boxowej.
No i jak wstaliśmy, jak wstaliśmy, to wielki Milka Secret Box istniał. No to one te...
A może to, to, to jest coś innego? Inny producent, konkurencja!
Jeju, tu jeszcze jest takie przejście. Ło!
Wow!
O!
Kitek, co ty robisz?
No co? No dawaj do mnie.
Taki parkour, no i tak nie!
Skacz tutaj. Skacz, nic ci się nie stanie.
A bo, pff, żyję.
Halo?
Ja po prostu muszę zawsze ci ufać.
No to super. <laughs> O, dobra, widzę go.
Ma tu kwiatuszki.
Wow, ale on jest daleko, myślałem, że...
Poczekaj, też chcę go zobaczyć.
No tu chodź.
Czekaj na mnie, czekaj.
O, zobacz, tam jest ogromny, jaki on jest wielki. Ty, on jest wielki jak nasz dom.
Czekaj.
Ty go widzisz, czy nie?
Nie.
A to, bo ty, bo ty masz małe widzenie, ty masz pewnie jakieś wadę wzroku. Chodź ze mną.
Idę.
Chodź.
<gasps> Teraz go widzę.
No, no to widzisz, no mówię ci.
Obok wieży Władcy Ciem.
Co? To jest jaki władcy ciem, tak?
No to była wieża Władcy Ciem.
Nie, przecież tam świnie ostatecznie znaleźliśmy.
No właśnie, ona była Władcą Ciem.
A to był...
Z Miraculum, co?
Czyli przyznajesz się, że to byłaś ty wtedy?
Co?
No wtedy to byłaś ty, tak? Ty byłaś Biedronką!
Y
A, wydało się w końcu!
Ej, co?
Ha, wiedziałem!
Przecież Kitek, ty głuporku, przecież ty mi to opowiadałeś.
No. Eee, a, możliwe.
Tak było. No tak, opowiadałeś mi o tym.
Tak?
No tak! Tak było.
<clears throat> No okej, no niech ci będzie, no. Dobra, idź zobaczyć.
Przecież o tym później w gazetach pisali.
Poczekaj, bo mnie gardełko łyje. <coughs> Powiem ci, że chyba się, chyba, chyba tam jak spaliśmy, to powiem ci, że przeziębiłem się chyba.
Na zdrowie, bo to pewnie te hagi-wagi. No przeciąg tam był.
Przezięb, przeciąg był straszny, niesamowity.
No, chodź.
Nie możemy tak spać. Od jutra siedzimy w domu. Ale on jest wielki.
Ale powiem ci, ja wiem dlaczego, bo troszeczkę pewnie się spociłeś, a ta zbroja i była wilgotna.
No.
No bo zobacz, ona powietrza nie przepuszcza i zostało i nie wyschło.
A... No. Słuchaj, słuchaj, idziemy tam?
No, idziemy.
Idziemy tam, wchodzimy. Myślisz, że tu jest jakieś wejście?
Jaki on jest gigantyczny. Ej, która to jest seria, jak myślisz?
Jak my go otworzymy? Co?
Milka Secret Box, ale która seria?
No chyba najnowsza, no a która, no myślisz?
Najnowsza? A może to już jest czwarta seria?
Ty, tam jest wejście.
I faktycznie.
Patrz, krowa!
Mo!
Cześć, halo!
Milka Mo! I obroni.
Ło.
Ej, poczekaj.
O.
Wow.
O.
Tak wygląda Milky Secret Box w środku.
Ty, one budują! Zobacz!
Ciasteczka!
O, ciastko? Skąd to ciastko? Ty, to, ta krowa nam rzuca, zobacz!
Ja cię kręcę. To są te ubrudzone świnki jak z Milky Secret Boxu.
Ej! Zobacz! Ty, czemu ona jest na górze?
Dziękujemy ci, krówko.
Zobacz, czemu ona jest na... Ty, to jest chyba król!
E, ona nam rzuca.
Czemu dał nam? O nie, on upiekł zająca! To jest zająca!
Eee, no.
Eee, Muffinka, e, wiesz co, ja się trochę tej krowy wielkiej boję. Ty, myślisz, że...
Wiesz co, ja, ja też, bo Milky Boxy są fajne, ale jakoś tak gigantyczne mnie przeraża.
Ty... Uuu, uu, diamenty! Diamenty to są!
<gasps> Dała ci diamenty?
Muffinka! Dała mi diamenty! Diamenta?
No, no, no jasne, czemu jeszcze pytasz?
Zobacz, ile diamenta.
Pierścionek, masz mi pierścionek z diamentem dać.
Patrz! Diament!
Ale poczekaj, będziemy bogaci.
Diamentów ile! Ej, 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 słuchaj, Muffinka, a jakbyśmy tak wzięli trochę diamenta stąd?
No.
Myślisz?
Nie, poczekaj, Kitek, bo się wkurzą, cię stąd wygonią. Kitek, weź się ogarnij.
No to, no, no dobra, ale...
Kitek, ale przestań, oni cię nie będą lubić.
No ale słuchaj, ale wiesz ile, ty rozumiesz?
A my lubimy Milky Secret Boxy.
Ale ty rozumiesz, ile my za to kupimy?
Patrz, to jest Mo i to jest moja kochana świnka.
O, jabłuszko.
A to jaki tyłeczek świnki.
Zostaw je, po... Ty, ej, ona zje złote jabłko?
Co?
Nie, nie chce, ej, nie chce jeść.
Spróbuj. Nie.
A marchewkę złotą? Też nie chce.
Też nie.
A krowa? Ej, one nie lubią.
No bo to jest złote, kto je normalnie złoto?
A, ale koń, koń zjadł, koń zjadł sobie, no.
Koń zjadł, no bo ma końskie zęby, geniuszu.
A, racja.
Ja cię kręcę.
Czy coś, ty, zobacz tam.
Wow. Ja już ci nie przeszkadzam, przepraszam, bo nie patrz na nie.
Ej, ej, zobacz, ty chodź tu, chodź tu, chodź tutaj na górę. Ona buduje cały czas.
I co? Co ja buduję? <gasps> Ja cię kręcę.
Co?
Co tu się dzieje?
Wow.
Czy to się produkuje Milky Secret Boxy?
No właśnie, nie mam zielonego pojęcia.
My musimy uwolnić te boxy, właśnie te krowy.
Właśnie, ej, my musimy tamte uwolnić. Ej, to, myśl, to nie są te same chyba.
Czekaj, to my jesteśmy po stronie zabawki czy czekolady?
Ja, ja nie mam zielonego pojęcia.
Bo ona nam daje ciasteczka.
One dopi- to jest zabawka, one dopiero tworzą zabawkę i wyżej będą ciasteczka. Ci mówię.
<gasps> I w tym się tworzy.
Ty zobacz, ona buduje, widzisz, buduje, zobacz, ze złota.
A to jest zabawka.
Ciekawe, jak ona jest bogata.
Trochę wygląda jak e, z drugiej serii Fredo.
Ej.
W kolorach, gdzie ty idziesz?
Mufinka.
Ty przestań, no bo zaraz nas stąd wygonią. Ja nie chcę być znowu... No Kitek, przecież to widać.
Wow, ty ona poważnie buduje. Co?
Przecież psujesz jej konstrukcję.
No dobra, dobra. A. Ej, słuchaj, chodź, może zobaczymy, czy tamte stamtąd wyszły, czy nie.
Dobra, idziemy, chodź, bo obiecaliśmy im coś, a wiesz coś za coś, naprawiły nas.
Ty, ale ja się powoli zaczynam też obawiać na to, że zobacz, że one tutaj w Muffinkowie, one sobie zbudują jakieś, nie wiem, armię świń i krów.
No. Ale, ale ja lubię Milky Secret Boxy, a to jest muffinkowo. A muffinkowo jest magiczne.
A, a gdzie jest Joe? Ja się pytam, gdzie jest Joe? Gdzie, gdzie jest nasz Joe?
Mm.
Zobacz, to nie ciastek, ale... Jest! Jest, mam go!
Ja tęsknię za ciastkiem już.
Zobacz, kolejnego, a ciastek siedzi w domu pewnie. Ciastek jest leniwy.
No wiem, jest bezpieczne, a ja to kurczę idę na jakieś niebezpieczeństwo.
Ale to twoja... To, to kogo to jest wina za Hagi Wagi?
Twoja, Kitek!
Moja? Przecież ja Hagi Wagi nie zapraszałem.
Tak.
O, tu jest...
Ale ty wieśniasz pomysł, ty chciałeś iść do tego strasznego au!
No, no, a chciałabyś, żeby dalej nas straszyły?
Strasznego domu.
Widzisz, spokój.
Nas nie straszyły na początku, dopiero jak tam weszłyśmy przez ciebie.
Nie, nie, nie. Przypominam ci, że to ktoś tutaj, ktoś z nas dwojga, ktoś z nas trojga, można nawet powiedzieć, zjadł ciasto, przez to się wszystko wydarzyło.
I nie zjadłabym ciasta, gdybyś tam nie polazł.
Myślisz, że... Pamiętasz, że mieliśmy je wypuścić, jeżeli ten...
No wiem.
A ciekawe, czy one w ogóle tu są, czy one się stąd O nie, my, my dalej jednak musimy je wyprowadzić stąd, czyli to są inne.
Jakim sposobem mamy je wypuścić? Uuu.
No co, trzeba wykopać tutaj...
No jak to? Wiadomo, przecież wiesz, ile jest tych zabawek w serii?
Będziemy musieli tutaj tunel wykopać chyba, wiesz?
O nie, przecież jak one przejdą?
No, e, dobra, wiesz co, ja spróbuję wykopać ile mogę, ale nie mam narzędzi na to.
Hmm.
Koparka by się przydała.
Czekaj, a czy ja mam kilof? Ja nie mam nawet kilofa. To ci nie pomogę.
O, no to... Co lubią krowy? Powiedz mi, Mufinka, co lubią krowy?
Zrobią mleko, a nie to mleko dają w sumie. Ja wiem, czekoladę z Milky Secret Boxów.
Eee, no. Myślisz? Za czekoladą pójdą?
No tak?
Ale my nie mamy kakao.
Mhm.
Więc jak my teraz musimy...
Hmm.
<clears throat> Musimy znaleźć kakao. To jest pewne. No i znajdziemy kakao i wtedy elegancko sobie je stąd wyciągniemy.
Kurczę, dobra.
Czy one... A może one chcą jabłko?
Jasne.
Dobra, to jednak nie.
Nie chcą, opomachaczy, że nie chcę.
Ale tu jest ciasno, my to musimy wszystko...
Ty jaka słodka jesteś, taka malutka.
Pinka!
Malutka moco.
Trzeba się do pracy brać, a nie!
A tu nie ma diamentowej mo. To ta na górze była diamentowa.
Ja mam... To tu będziemy kopać tunel.
Twoja szyja już jest w porządku poniekąd.
Góry! No. Tak?
No tak.
Powoli, powoli. Wiesz co, bo to może trzeba po, trochę poczekać, wiesz?
Wracamy do siebie.
Ale słuchaj, zobacz, mam, mam jeszcze diamencika.
Dobra. O.
Diamencika, mam dużo diamencików.
Ale poczekaj, Kitek, bo my musimy... Może w Milky Secret Boxie zrobimy jakieś, jakiegoś kilofa i wypuścimy je tutaj stąd.
Ja wiem, przecież one nam dały diamenty po to, żebyśmy sobie zrobili kilofy, zobacz!
No właśnie mówię przecież.
Można to drzewo zebrać tutaj.
To był mój pomysł.
I zobacz, i teraz elegancko ja sobie zrobię...
O.
Masz deski, czy nie?
Właśnie je robię.
Yy, czekaj i o, daj mi, masz patyki jakieś, bo ja patyków potrzebuję, może stąd mi wylecą patyki, nie.
I już mam patyki.
Potrzebuję patyków, to daj mi patyki, rzuć mi patyki, ja nam zrobię kilofy. No i wszystko się wyjaśniło, a nie, no, rzuć mi.
Chcesz? No to rzucam ci, uwaga. A ile ci rzucić?
No ile możesz, rzuć.
Uwaga. Albo tu wezmę i odłożę może do skrzyni.
No dobra, to odłóż skrzynię.
Do skrzyni odkładam. Moje jedwie, no i mu.
Trzymaj. Masz, zobacz, trzy kilofy dostaniesz, żeby nie było.
Wow.
I słuchaj, i od dzisiaj po prostu musimy tutaj kopać tą stronę, tylko po, pochodnie by się nam jeszcze przydały.
Hmm.
Wtedy po prostu je tędy wypuścimy i...
Dobra.
Tylko będziemy musieli je do tego Milky Boxa doprowadzić, tak mi się zdaje, Mufinka.
Tak, jasne, że tak.
Najgorsze, jakbyśmy się w wodzie wykopali, to by było straszne.
Przestań.
O ty, zie ziemię już, dokopałem się do ziemi, Mufinka.
Uważaj na wodę.
Idziesz do mnie?
No idę.
Chodź do mnie, sprawdzimy, czy się tutaj da wyjść.
Chcę im zrobić większe przejście, bo wiesz, milki boksowe krowy są troszkę grubsze.
O, poczekaj, udało się, yy, Mufinka, jest noc.
O nie, no to teraz ja nie chcę, żeby mi potwory tu nawchodziły.
Jest noc, musi...
No.
Udało się, zobacz, mamy wyjście.
Wow, jesteście wolne.
No, zobacz.
Możecie wyjść z boksa, znaczy, że jesteście w boksie, możecie wejść do boksa, żeby być wysłanym na cały świat.
Możecie iść do... Dokładnie, możecie iść do wielkiego Milky Secret Boxa, a ja w zamian wezmę wszystkie wasze ciastka. Patrzcie, wy...
Ej, nie wiem, czy ta umowa im się spodoba, Kitek.
Czemu nie? Patrz.
No nie wiem, tak pytam.
Ja mam pomysł, Mufinka, patrz. O, tak. O, ile ciasteczek.
No nie, nie zabieraj im ciastek.
Chodź, Mufinka, bierz wszystkie ciasteczka.
No dobra.
Zobacz, ile ciasteczek się wysypuje stąd.
Uuu, Ale nie ma miejsca.
Wow!
A nie, bo to jest pusto, nie.
Wow!
No to tutaj odłożę jakieś niepotrzebne rzeczy.
Zobacz, ile ciastek!
Chociaż powinny być potrzebne. To wygląda troszkę jak ten muffinkowy, bo ja też zrobiłam swój taki muffinkowy wyszedł.
Dobra, ja, myślę, ja myślę, Muffinka, że, że po prostu, że musimy tutaj przyjść z kakałem.
Tak, dobra, lecimy po kakao!
Okej, na razie!